Jedziemy z Kubusiem na tydzień. Ania niestety nie ma urlopu już, musi być w pracy. Także weekend mamy na dziko, a później zobaczymy, gdzie będzie pogoda. Przyczepa wisi na spodzie. I zobaczcie, co zrobiło Quattro. Generalnie Quattro nam dzisiaj uratowała dupska. Ale wyciągnęliśmy to Audi. Także Audi wielkie brawa. I w końcu mamy bezchmurne niebo. Przepiękny dzień, 26 stopni dzisiaj. Po drodze zajechaliśmy na pole namiotowe w miejscowości Koczała. I zaczynamy dzionek na kempingu osirowskim w Przechlewie. Kubuś dzielnie łowi, już złapał kilka rybek. I też udało się złowić kaczkę.
3, 2, 1.
Cześć, dzień dobry, witajcie. Zaczynamy kolejny urlop. To znaczy, wyjeżdżamy na tydzień, jedziemy z Kubusiem. Kubuś, przywitaj się.
Cześć.
Jedziemy z Kubusiem na tydzień. Ania niestety nie ma urlopu już, musi być w pracy. A my ruszamy, jak widzicie, z tyłu przyczepa i ruszamy na tydzień. Tak naprawdę nie wiemy, gdzie jedziemy. Na początku jedziemy, jedzie z nami też Tomek z Beatą i na początek jedziemy w okolice Bytowa, nad jezioro i tam będziemy stali. Dzisiaj mamy piątek i tam zamierzamy postać do niedzieli, może do poniedziałku, zobaczymy jak będzie. Postoimy na dziko. Także weekend mamy na dziko, a później zobaczymy, gdzie będzie pogoda. Bo niestety, ale na Pomorzu z pogodą ciężko, cały czas pada. Dzisiaj, wczoraj tak naprawdę był taki delikatny, przelotny deszczyk, dzisiaj było takie dosyć duże zachmurzenie. Weekend zapowiada się dosyć fajnie, ale przyszły tydzień, czyli ten cały tydzień urlopowy, ma po prostu padać. Nie wiem, czy będziecie słyszeli w tle, ale mamy w bagażniku baniaki z wodą, ta woda chlupie. Przez to, że jedziemy na dziko, czy do poniedziałku, tam będzie problem z wodą, to mamy przyczepę zatankowaną do pełna, plus dodatkowo dwie dwudziestki jeszcze wody. Jesteśmy razem z Kubą.
Za 500 metrów. Na rondzie, pierwszy zjazd.
To powinno wystarczyć. Dziękujemy. Mamy 100 km jeszcze w tej chwili i zobaczymy, jak nam pójdzie. Na razie nawigacja pokazywała jakieś delikatne koreczki gdzieś, no ale miejmy nadzieję, że jakoś się przebijemy. Nic nas nie goni. Tomek też wyjeżdża z Gdańska, także pewnie Mniej więcej, może my będziemy troszeczkę szybciej, może razem przyjedziemy. No nie ma to znaczenia, nie mamy pośpiechu. A potem w niedzielę czy w poniedziałek będziemy obserwowali pogodę, bo ta pogoda też się zmienia z dnia na dzień. Będziemy obserwowali pogodę i po prostu pojedziemy tam, gdzie ona będzie. No, nie sprecyzowaliśmy gdzie. Czy pojedziemy Wielkopolska, czy gdzieś dalej, czy spędzimy ten tydzień gdzieś na Pomorzu. Nie wiem. Także zostańcie z nami. Na pewno będziemy wjeżdżali na jakieś kempingi, które Wam oczywiście pokażemy. A teraz lecimy, żeby jak najszybciej dojechać, żeby jeszcze za widna. Mamy w tej chwili godzinę 17:30. Dwie godzinki nam zejdzie, więc chcemy jeszcze, że tak powiem, za widna rozłożyć jakąś markizę, bo skoro ma padać, to lepiej, żeby ona była rozłożona. Jedziemy na dziko, ale też nie zaznaczyłem Wam, że jedziemy na prywatną działkę. Także to nie będzie takie miejsce typowo, na które może każdy wjechać. Jedziemy na prywatną działkę, na której de facto nic nie ma, kompletnie nic. Więc tak jakby na dziko, tylko tyle, że na prywatnej działce, więc możemy sobie pozwolić na to, żeby rozłożyć stolik, czy krzesełka, czy też markizę. No i zobaczcie, taka działeczka, ładna, piękna, ale zobaczcie tu, przyczepa wisi na spodzie. Całkowicie musimy kopać, coś podkładać, lewarki. Siadła, nie wiem, czy to jakaś, kurczę, no miękko, no to jest wszystko wyrównane, działeczka jest przepiękna, ale z tej strony nie, z tej strony jest ok. Ale tam był jakiś dół czy coś, kurczę, nie wiem. Zobaczcie, jak to wisi. Kurde, ale jestem wściekły. Tak, tam wisi na ramie. Nawet rurka mi się podgięła, widzę od spustu. No wisi, dobra, nic nie zrobimy. Musimy kopać. Jakieś deseczki i kopać. Mover jest cały tam zatopiony, kurczę, w błocie. Nic, nie ma wyjścia. Nie będzie odpoczynku. Będzie robota. Słuchajcie, przyjechał Tomek. Podkopaliśmy trochę, podłożyliśmy najazd. Przyczepa wisiała cała na ramie. Zobaczcie, zakopujemy teraz to, co wykopaliśmy.
Taką dziurę wielką mieliśmy. Tutaj dwie kolejne. I zobaczcie, co zrobiło Quattro. Generalnie Quattro nam dzisiaj uratowała dupska, bo wisiał dalej na ramie, ale wyciągnęliśmy to Audi. Także Audi wielkie brawa. Znowu Cię polubiłem. Jeszcze bardziej. Dobra, słuchajcie, bo już nie mam siły dzisiaj po tym kopaniu. Komary mnie tak pocięły. Także teraz siadamy i otwieramy piwo, bo już mamy oboje dość. Naprawdę dość. A widzimy się już jutro. A jeszcze Wam pokażę, jak stoimy. Tu wyciągnąłem troszeczkę na moverze, poprawiłem. I tak stoimy. Tutaj jest wysoko, twardo i sucho. Także do jutra. No jak już wiecie, po wczorajszych perypetiach z zakopaniem, jeszcze Wam pokażę, jak ślady wyglądają. Co prawda są już przysypane, ale widać no auto też widać, jak się kopało <laughs> po kołach. No ale uszkodzeń żadnych nie ma, to najważniejsze. Tutaj dziura zasypana. Tutaj cztery buty rwały <laughs> z Audi, porwały trochę trawę. No ale to nie szkodzi. No i oczywiście słoneczko czasami wygląda, ale nasze stacje zasilania pracują. No bo wczoraj byliśmy tak brudni od tego błota, od tego kopania, że trzeba było się wykąpać, więc trochę prądu zeszło. Dzisiaj tutaj już kostkarka chodziła. To też trochę prądu pożera. Znaczy może nie dużo, tam około 120 W, ale chodzi cały czas, więc przy takim słońcu, które mamy, to pewnie panel ładuje dokładnie tyle samo. Tutaj Tomek też ma swój panel. Też mu ładuje. A Beatka z dziećmi nad jeziorkiem. Woda chłodna, bardzo fajnie. Można było się schłodzić. Mamy dzisiaj 23 stopnie. Mimo tego, że słoneczka nie ma, to jest całkiem ok. Po ostatnich 2 tygodniach deszczu to powiedziałbym, że nawet super. Najważniejsze, żeby nie padało. Słońce, tam prądu nam spokojnie wystarczy. Generalnie bardzo nam się podoba i tak szczerze powiedziawszy, nie wiem, <laughs> kiedy wyjedziemy stąd. Zobaczymy. Cały czas, tak jak już wspominałem wcześniej, będziemy obserwowali pogodę i zgodnie z tą pogodą będziemy się przemieszczać. Tam, gdzie ona będzie. Mamy wieczorek, dzisiaj pokąpaliśmy się trochę. Mamy ognisko na takim palenisku. I tak spędzamy sobie wieczór. Przyjemny, cieplutki, bez deszczu. Super.
Tutaj dookoła domki. Też wszędzie turyści. Tam też. No generalnie chyba wszystkie te domki są zajęte. Bardzo fajne, przyjemne miejsce. Spokój, cisza. Czego chcieć więcej? Właśnie postanowiliśmy, że zostajemy. Dzisiaj mamy sobotę. Zostajemy do poniedziałku i w poniedziałek jedziemy na jakiś kemping. I w końcu mamy bezchmurne niebo. Przepiękny dzień, 26 stopni dzisiaj. Fajnie dzisiaj panele ładują stację, bo stację mieliśmy zużytą do 50%. W tej chwili naładowały do 92%. Już Was odwracam. Panel co prawda przestawiam do słońca co jakiś czas, ale tutaj kostkarka chodzi cały czas. Od rana komputer był podłączony, router też był podłączony, bo składałem filmy dla Was. Także tam za 3-4 godziny mi to zajęło. Woda jest chłodna w tym jeziorku, ale kurczę, dzisiaj przy tym upale super. Ale zobaczcie za mną, jak jest niebo, pojedyncze chmurki. Tu w ogóle nie ma chmurek, zobaczcie. Pogoda przepiękna. I taka pogoda ma się utrzymać jeszcze jutro, czyli w poniedziałek, bo dzisiaj mamy niedzielę. Ale jutro chyba stąd już będziemy uciekali na kemping. Taki jest na razie plan, ale zobaczymy. Od wtorku zapowiadają jakieś przelotne deszcze w granicach 60%. Zobaczymy. Najwyżej poczekamy do wtorku. Jeżeli te deszczyki będą takie naprawdę tylko przelotne, to nie szkodzi. A tak naprawdę nie mamy gdzie jechać, bo te przelotne deszcze będą całe tutaj zachodnia część Polski, czyli i dolnośląskie, i poznańskie. Wszystko tutaj będzie, kurczę, w deszczu. W takich przelotnych, więc nie będziemy jechali 200 czy 300 km po to, żeby mieć przelotny deszcz. To możemy pojechać tutaj 50 parę kilometrów mamy na kemping, który sobie wybraliśmy, na który chcemy pojechać, więc całkiem niedaleko. To po co mamy robić 300 czy 400, skoro pogoda ma być dokładnie taka sama. Piękne miejsce. Jak ktoś chce spokój, ciszę, to właściciel działki ma super działkę. Bo jak chce sobie odpocząć i mieć święty spokój, nawet do tego stopnia, że mieć słaby zasięg, no bo jest tutaj słaby zasięg, no to świetne miejsce. Hej, mamy kolejny dzień. Niestety nie dotarłem z wami na plażę, bo nam się pozmieniała pogoda. Tak się rozpadało.
My już zwinięci się pozwijaliśmy wczoraj, już po śniadanku. Zaraz będziemy haczyć przyczepę do samochodu i uciekamy stąd. Mam nadzieję, że teraz jak pojedziemy chwilę w deszczu, <laughs> to spadnie mi z przyczepy ta glina, to błoto, w której się zakopałem, jak już widzieliście. Jest tam pełno gliny wszędzie pod spodem, przy ramie wszędzie. Mam nadzieję, że to trochę się wypłucze. Oczywiście jak wrócę do domu, to i tak będę to mył. No ale mam nadzieję, że trochę tego spadnie, bo na tej poprzeczce od movera to jest chyba z 5 cm takiej gliny. No ale wytrzęsie, spadnie. A jak na razie po wczorajszych 27 stopniach pogoda się popsuła. No dobra, chwilkę przestanie padać, to się szczepiamy i uciekamy. Mamy 100 km w kolejne miejsce, także chodźcie, zapraszamy Was razem z nami i zobaczymy. Wybraliśmy Osirowski Kemping, nigdy na nim nie byliśmy. Zobaczymy, jak to wygląda. Także zapraszam Was razem z nami. Tomek podczepiony, wyjeżdża za bramę. U nas przyczepa też z tyłu. Chłopaki mają krótkofalówki, tu się bawią. Przywitaj się, Kubuś.
Cześć.
I lecimy dalej. Jeszcze musimy tutaj belkę zasunąć po sobie, posprzątaliśmy. Także jest ok. I będziemy jechać. Jedziemy takimi, jak widzicie, wąskimi ścieżkami. Tomek przede mną, jedziemy bardzo powoli. Za mną tam jakieś auto się trzyma, ale póki co nie chcę wyprzedzać. Za 900 metrów gdzieś mamy skręcać w lewo. Mam nadzieję, że za jakiś czas dojedziemy do jakiejś szerszej ulicy, bo właśnie się zrobiła <laughs> jeszcze węższa. Nie jest to jakiś problem. Gorzej jak ktoś jedzie z naprzeciwka, żeby się minąć, to niestety, ale trzeba zjechać z asfaltu, a momentami ten próg jest dosyć wysoki tutaj. No i oczywiście drzewa na skraju. No ale teraz dojeżdżamy do innej drogi, zobaczymy. Po drodze zajechaliśmy na pole namiotowe w miejscowości Koczała. Pole generalnie praktycznie puste. Tu jest recepcja sanitariaty, a tutaj jest to pole. Takie wśród drzew, kilka miejsc, kilka skrzynek. Zresztą jak widzicie na załączonym obrazku. Niezbyt wielkie, a tu jest jeziorko. Idziemy zobaczyć to jeziorko. Tak myśleliśmy tutaj nawet, żeby mieliśmy zjazdu dosłownie 3 km. Fakt, że piaskową, znaczy najpierw asfaltem, a potem taką piaskową drogą. Ale przyjechaliśmy zobaczyć, jak ten ośrodek wygląda. Tam kilka przyczep jest, z tego co widzę. Ale plażyczka, jeziorko ładne. Też takie nie za duże, takie bardzo podobne wielkościowo do tego, przy którym byliśmy. Wydzielona plaża, ładny pomost, rowerki. Czego chcieć więcej. Całkiem fajnie. Tylko jeszcze, że do tego wszystkiego, słuchajcie, żeby pogoda była. Tu strefa relaksu.
Plażyczka usypana, no ładnie, bardzo ładnie. Tam jak widzicie 3 przyczepy, 4. Tu jakiś namiot. I to wszystko, no ale niestety wszystkich odstrasza pogoda, bo nie jest zbyt fajna. Dobra, jedziemy dalej. Proszę Państwa, wylądowaliśmy na kolejnym kempingu. Mieliśmy pojechać na kemping do Człuchowa, tam gdzie są baseny, ale przez to, że pogoda była kiepska, to baseny były dzisiaj nieczynne. Jutro też ma być przelotny deszcz, więc baseny też mogą być nieczynne. Więc postanowiliśmy być nad jeziorem. No bo skoro tam pojedziemy, a baseny będą nieczynne, to nasze dzieci nas zakraczą. Więc postanowiliśmy być nad jeziorem. Widzicie już za moimi plecami, jakie jest piękne jeziorko. Zaraz Wam pokażę, jaką mamy super miejscówę, świetną. A jesteśmy w Przechlewie. To jest kemping Osirowski. Tutaj byliśmy 2 lata temu na majówce. Ja już o tym wspominałem. I zobaczcie, jak to wygląda. Załóg nie ma zbyt wiele. Tu jest chyba ze 4 załogi. Tam kawałeczek dalej też jeszcze jakieś są. Tu dzisiaj już słoneczko wyszło, więc ludzie się pokazali też na plaży. Bo jak przyjechaliśmy, to jeszcze padał deszczyk, więc było pusto zupełnie. Tam mamy też knajpę, ale to oczywiście jeszcze później obejdziemy. A tu zobaczcie, jaką mamy miejscówę. Zobaczcie, tu stoimy, tu wypływa rzeka z jeziora. A jeszcze Wam pokażę, bo też mamy przy samej przyczepie taką wiatę. I super, bo ta wiata jest z takimi ściankami z plandeki. I jak już sobie tutaj wejdziemy, to już tego wiaterku nie ma. Tu już mamy swój jakiś bałagan. Ale tutaj mamy spokój, ciszę i mamy fajny widok na jeziorko. Czy z tej strony, czy z tej. Super, świetne miejsce. Tam troszeczkę dalej próbowaliśmy, ale tam już woda stoi, więc nie bardzo się pchaliśmy po ostatnich moich przygodach, jak wiecie. I zaczynamy dzionek na kempingu osirowskim w Przechlewie.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever
Tam na końcu pomostu stoisko ratownika.
Więc jest w miarę bezpiecznie. Tutaj nasze dzieci się kąpią. Tu w najgłębszym miejscu jest może około 1,5 metra, może nawet nie. A tutaj cały czas spływy kajakowe. Można też tutaj wykupić spływ kajakowy. Start stąd, a meta, no w zależności od tego, ile godzin chce się płynąć, czy dwie, czy trzy. I wtedy się umawia busa i bus po was przyjeżdża, zabiera kajaki, przywozi w to miejsce z powrotem. Więc też fajna przygoda, gdyby ktoś chciał. Kubusiu, jak? Fajnie? Pokąpałeś już się?
Tak, ale trochę zimna woda.
Zimna dzisiaj? Zaraz będzie deszczyk padał, to po deszczyku pewnie będzie trochę cieplejsza.
Widać na chmury.
No, tam ciemne chmury.
A tu jest słońce, to nie są chmury.
No, niebo nie wygląda zbyt obiecująco. Słuchajcie, wczoraj jak się rozpadało, tak padało do wieczora. Dzisiaj pogoda troszeczkę bardziej sprzyja. Już was odwracam. Troszkę lepiej. A teraz, żeby się nie nudzić, jedziemy z Kubusiem do sklepu wędkarskiego. Musimy kupić robaki, żebyśmy mogli wieczorem czy tam po południu sobie połowić troszkę. Kuba już w aucie. I jedziemy. Jest tutaj sklep wędkarski, więc mam nadzieję, że go znajdziemy. Zresztą to jest mała mieścina, więc nie powinno być problemu.
Cześć widzowie.
Gdzie jedziemy?
Do sklepu po robaki. Do wędkowania.
I będziemy łowić dzisiaj, co? Przyjedziemy, pokąpiemy się troszkę, a potem jak będzie mniej ludzi na plaży, to sobie połowimy, tak? Może pogoda dzisiaj pozwoli, to puścimy drona jeszcze, żebyście mieli widok z góry, jak wygląda ten kemping. Co prawda już kiedyś był już na naszym kanale, no ale minimalnie się tutaj pozmieniało. Także teraz cel sklep wędkarski. No i jesteśmy z powrotem. 2,7 km do sklepu wędkarskiego, taki bardzo dobrze zaopatrzony, jak na taką małą miejscowość. Masz wszystko? Co masz, Kubuś? Opowiadaj.
Dwa pudełka robaków.
I jakie tam są robaki?
Białe i czerwone.
Białe i czerwone. Czerwone są duże, tak? No i spróbujemy. Znaczy, Kubuś spróbuje swoich sił. Słoneczko wyszło, coraz więcej ludzi. A Kubuś łowi. Idziemy zobaczyć do Kubusia. Jak, Kubusiu?
Dobrze.
Złowiłeś coś?
Było, ale się zerwało, kiedy poszłeś.
Mhm.
Był spławik? Trochę wyjąłem, ale się zerwało.
Takie jak tam widzicie, zahaczyło się o piórko. Musieliśmy ją podciągnąć do brzegu i ratować kaczkę. Ale już na brzegu się udało ją odhaczyć. Pomógł nam pan. Bardzo dziękujemy.
Uratowaliśmy kaczuszkę, Kubuś.
Mhm.
A ile złowiłeś rybek, powiedz?
Teraz przed chwilą dwa, a wcześniej
Też chyba dwa.
dwa.
4 rybki.
No, ale jak byliśmy na pomoście, to nie się złapaliśmy, bo nie brało, ale złapaliśmy kaczkę, to też się liczy.
<laughs> No. Tutaj na rzece biorą lepiej, co?
No. Bo tam łowiłem przy tych kaczkach, no to złapałem dwa, ale tych kaczek nie było. A tu teraz łowiłem i złapałem dwa.
Dobra, to teraz zwijaj wędkę i chodź na obiadek.
Obiad?
No, zwijaj, weź robaki i chodź, idziemy na obiadek.
Mam.
A dzisiaj na obiad spaghetti. I oczywiście wszystko robimy we wiacie. Ryby zaczęły brać, to nawet wujek Tomek się wziął <laughs> za łowienie.
Kuba mi białe robaki przehandlował. O.
Dzieciaki dalej w wodzie, próbują wujka Tomka wrzucić. No dawać, chłopaki!
Tomek, ręce do góry. Każdy! 4! 3, 4!
<laughs>
Come on, dawaj, 3, 4.
A i wrzucili.
Dobrze.
Zaczynamy kolejny dzień. Dzisiaj wypożyczyliśmy sobie rowerki. Jak już tam widzicie, z tyłu Tomek z rodzinką, a my z Kubusiem tutaj kolejnym rowerkiem. Jak, Kubuś?
Fajnie.
Fajnie?
Mhm.
Chcemy sobie popływać po jeziorku, zobaczyć. A tu plaża od strony wody.
Gdzie to skręcaj?
Beata z Tomkiem płyną zobaczyć rzekę. A my na razie płyniemy na jezioro, najwyżej później popłyniemy do rzeki. Zwiedzimy sobie jeziorko. Płyniemy z powrotem. Widać naszą plażę. A słuchajcie, zobaczcie, jakie chmury. Tu też ciemno się robi. Z tej strony też. Pewnie za chwilę złapie nas deszcz. Ale to nic. Płyniemy trochę w rzekę i zobaczymy. Teraz płynęliśmy sobie w rzekę. Płyniemy tu do wiaduktu. Tu za nami jest drugi wiadukt, taka kładka. A my popłyniemy sobie do tego wiaduktu i zawracamy. I płyniemy rzeką Brdą.
Teraz płynęliśmy pod prąd cholernie ciężko. Już mamy dosyć tego rowerka, bo tu więcej pedałowania niż płynięcia. Zaczyna kropić. Więc chyba jedziemy już oddać rowerek. Z godzinkę popływaliśmy. Może tu się jeszcze pokręcimy, żeby być blisko. Bo jakaś delikatna chmurka przyszła do nas. Dobiegł końca nasz tygodniowy wyjazd z Kubusiem. Opuściliśmy już Przechlewo i jedziemy do domu. Jutro pogoda ma się mocno skiepścić. Doszliśmy do wniosku, że bez sensu, bo tam z rana ma być pogoda do godziny 11 czy 12. To bez sensu, żebyśmy siedzieli i rano się zrywali w deszczu. Dzisiaj nam pogoda jeszcze dopisała, więc skorzystaliśmy z niej do końca dnia. Mamy w tej chwili godzinę 19 i kończymy nasz tygodniowy urlop. Także dziękujemy Wam za tą krótką relację z tego tygodnia. Za wiele nie pokazywaliśmy, ale to tak naprawdę byliśmy na jednym kempingu, byliśmy na prywatnej działce, więc na tej prywatnej też zbyt wiele nie chciałem pokazywać. No a potem kemping już też nie chodziłem po sanitariatach. Sanitariaty są w miarę czyste, nie są rewelacyjne, ale jest ok. Jeszcze tylko dodam, że w Przechlewie za nas z Kubą zapłaciliśmy 80 zł za dobę. Do tego prąd był według licznika po 3 zł za kilowat, więc akurat zużyliśmy 20 kW. No to można sobie przeliczyć, że dopłaciliśmy 60 zł za prąd i po 5 zł za dobę od osoby klimatyczne. Czyli generalnie jakbyśmy to tam wszystko policzyli, no to pewnie wychodziło w granicach stówki, 100 z groszem ze wszystkim za dobę. Także całkiem spoko, że tak powiem. Powiedziałbym nawet, że tanio, no w tej chwili, jak wiecie, już te ceny troszkę zwariowały, więc znaleźć fakt, że byliśmy tylko we dwie osoby i Kubuś był liczony jako do tam 7 czy 8 roku życia. Ale no, dzisiaj znaleźć jakikolwiek kemping nad jeziorkiem czy coś za okolice 100 zł jest też ciężko. Także dziękujemy Wam bardzo i do zobaczenia już na kolejnym wyjeździe. Pozdrawiam, hej, cześć.